Doczekaliśmy się wreszcie czasu, w którym składany smartfon jest już na tyle smukły, że nie różni się praktycznie wiele od standardowego modelu. Zobaczcie tutaj Honor Magic sześć Pro, a tutaj nowszy jego brat Honor Magic V trzy. Zobaczcie, tutaj ma maksymalnie dziesięć milimetrów grubości. No są też wystające aparaty. Wysepka tak się prezentuje. Całkiem niezłe obiektywy tutaj mamy. Jak na składany smartfon to y, cieszę się, że producent pomyślał również o tej kwestii, ale to zaraz do tego wrócimy. Na razie przyjrzyjmy mu się z bliska. Zobaczcie, tego odłóżmy, a tutaj skupmy się na V trzy. Smartfon, jak już mówiłam, jest dosyć smukły, całkiem nieźle się prezentuje, dobrze się otwiera, zamyka, nie ma tutaj jakichś oporów. Jeśli chodzi o, o tą bruzdę tutaj, to też nie jest jakoś mocno widoczna. Na zewnątrz mamy ekran O L E D o wielkości sześć przecinek czterdzieści trzy cala. Jak otworzymy, to jest siedem przecinek dziewięćdziesiąt dwa cala. Proporcje są naprawdę świetne, bo nie różnią się one praktycznie w ogóle, zobaczcie, od smartfonów, które już znamy. Generalnie tutaj mamy jeszcze całkiem niezłe aparaty. Jest to pięćdziesiąt megapikseli obiektyw główny, czterdzieści megapikseli szerokokątny i pięćdziesiąt megapikseli jest to teleobiektyw. Zoom trzy i pół, także całkiem niezły zestaw. Mamy tutaj jeszcze dwadzieścia megapikseli z przodu i dwadzieścia megapikseli wewnątrz. Prezentuje się o tak, proszę bardzo. Jeśli chodzi o wnętrze, to mamy tutaj jeszcze, e, Snapdragona osiem Gen trzy, dwanaście gigabajtów pamięci RAM, pięćset dwanaście gigabajtów pamięci na pliki. Jest też oczywiście obsługa sieci pięć G, Wi-Fi, N F C, Bluetooth pięć trzy, G P S wszelkiego rodzaju. No i mamy też całkiem niezłą baterię, pięć tysięcy sto pięćdziesiąt miliamperogodzin, moc ładowania sześćdziesiąt sześć watów, jest też ładowanie bezprzewodowe pięćdziesiąt watów i jest też wodoszczelność I P X osiem, także przyznacie, że wygląda to całkiem nieźle. Na tym smartfonie pracuje się, powiem Wam, super. Generalnie i proporcje, i wielkość, i wygoda. No, ciężko tutaj się już do czegokolwiek przyczepić. Zdjęcia też ma całkiem niezłe. Zobaczcie tutaj sobie kilka przykładów. Troszkę brakuje mi słońca, żeby zobaczyć, jak zdjęcia wyglądają w słońcu, ale i w nocy we mgle sobie całkiem nieźle poradził. I w szarówce, proszę bardzo. Nawet nie, nawet tutaj nie, e, przekombinował z czerwienią. No tutaj już mamy jesienne kolory. Nie przesycił tutaj jakoś za mocno, co w Honorach się zdarzało. Przyznam, że tutaj całkiem nieźle sobie poradził. O, jest też piksel. Proszę bardzo.
Tutaj czerwony, no tutaj troszeczkę bardziej podsycił, ale generalnie radzi sobie całkiem nieźle. To co? Ja zapraszam na pełną recenzję na technosenior kropka com, a Wy dajcie znać, co myślicie już o takich smartfonach, czy w końcu wchodzimy już w erę taką przyzwoitych smartfonów składanych, które warto używać, czy nadal uważacie, że jeszcze to nie ten czas.